Właściwi ludzie, Lech Urbanowski, Dominik Kozaczka.
Czołem.
To co? Wracamy do tematu kadencyjności, w poprzednim,
Bo robi się gorąco, jeżeli chodzi o projekty ustaw. To znaczy był jeden znoszący limit kadencji,
o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku.
tak, a teraz pojawił się kolejny projekt dotyczący samorządu, tym razem poruszający kilka innych rzeczy, które Ty przeanalizowałeś bardzo dokładnie.
Dokładnie tak. Pojawił się projekt ustawy o likwidacji barier utrudniających funkcjonowanie jednostek samorządu terytorialnego i to jest szereg zmian ustaw, pakiet, tak.
Hmm? Pakiet. Jest to pakiet zmian,
Ja tu powiem krótko, posłużę się, to są, będą zmiany o samorządzie gminnym w ustawie, ustawie o samorządzie powiatowym, wojewódzkim, ale też prawie energetycznym, prawie o ruchu drogowym, organizacji działalności kulturalnej, ale i też bezpieczeństwie na obszarach wodnych i tak dalej, czyli szereg ustaw zostanie zmienionych,
w tym wiele bardzo potrzebnych.
bardzo potrzebnych. Natomiast w tej tematyce też przez te zmiany jest dokonywana zmiana ilości zastępców, wójtów, burmistrzów i prezydentów miast.
Mhm. Mhm. Do tej pory, w zależności od rozmiaru gminy, można było mieć zastępcę jednego, dwóch albo kilkunastu, tak jak w, miejsc, w większych miastach. A ta ustawa wprowadza to, żeby tak jak na przykład w Warszawie, to w takim mieście, które ma dwadzieścia, piętnaście, dziesięć tysięcy, można było mieć nieskończenie wielką liczbę dobrze wynagradzanych zastępców.
I teraz trzeba powiedzieć, po co to jest robione.
Dawaj, ja nie wiem.
Bo tamta poprawka wniesiona przez, czyli zniesienie tej kadencyjności, ma umożliwić wielu wójtom, burmistrzom,
Powrót na rynek pracy.
czy p, nie, powrót, czyli możliwość dalszego kandydowania, dalszego wygrywania wyborów i dalszego sprawowania władzy w swoich gminach.
Po dwóch kadencjach powrót na rynek pracy. Mhm. Mhm.
Natomiast ten pomysł ma doprowadzić do tego, że pewnych ludzi zagospodaruje się jako zastępców wójtów, burmistrzów, prezydentów miast w zaprzyjaźnionych politycznie samorządach.
Mhm. Mhm. Czyli mamy taką sytuację, że jeżeli ustawa P S L u o tym, żeby znieść limit kadencji, to znaczy, żeby burmistrz, burmistrz ob-, e, e, urzędujący mógł rządzić nieskończenie wielką liczbę lat kadencji do czasu, aż nie zostanie wybrany lub nie umrze, to w tym momencie z badań, które, które, które Ty przedstawiłeś, wiemy, że sześćdziesiąt procent urzędujących burmistrzów, wójtów i prezydentów nie będzie mogło już kandydować, więc stracą robotę, znajdą się na rynku pracy. No i w tym momencie pojawia się projekt rządowy, który mówi, no dobrze, Rzeczywiście sytuacja będzie ciężka, ale my mamy rozwiązanie na tą ciężką sytuację. To znaczy dla tych nowych, niedoświadczonych, nieobytych jeszcze z rządami nowych burmistrzów, którzy przyjdą po tych, którzy już kandydować nie, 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 nie mogą, to my znosimy limit wiceburmistrzów. Więc ci nowi burmistrzowie, niedoświadczeni, nieopierzeni, będą mogli dobrać sobie nieskończenie wielką liczbę swoich zastępców, którzy wniosą te zdobyte, ja tak, ja tak zakładam, że wniosą to zdobyte doświadczenie, najprawdopodobniej na stanowisku burmistrzów, żeby rządzić lepiej. To jest moja interpretacja.
<laughs> Dokładnie tak. Słuchaj, tak jak powiedzieliśmy, no tutaj są dwie wizje rozwiązania, czy może inaczej, zagospodarowania potencjału politycznego tych wójtów, burmistrzów i prezydentów miast.
Mhm.
I, i jakby się one dzisiaj ścierają. Zobaczymy, jak, która z, która tych, z, która z tych koncepcji wygra.
Mhm.
Pewnie dowiemy się za niebawem, no bo jakby te dwa projekty są już, można powiedzieć, tak w zaawansowanym stopniu procedowane. Oczywiście podejrzewam, że za jakiś czas wrócimy jeszcze do tego tematu i przedstawimy Państwu, jakie rozwiązania zostały wprowadzone i jak ostatecznie też zostały wprowadzone, bo jak wiemy, zawsze na końcu mogą się pojawić jakieś zmiany, które będą zasadniczo zmieniały te projekty ustaw.
Mhm. Mhm. Znając sposób myślenia samorządowców i znając ich potrzeby i wiedząc, że jest to rozgrywka pomiędzy wieloma siłami, no to ja zakładam, że projekt rządowy zostanie przyjęty, limit wiceburmistrzów zostanie zniesiony, a ustawa sejmowa, która spotyka się z powszechną niechęcią, to znaczy obywatele w konsultacjach, obywatele w wypowiedziach, specjaliści w wypowiedziach są za tym, żeby limit kadencji został utrzymany, zostanie ukręcona. Po pewnej drodze, pewnej możliwości zwodzenia samorządowców na różne sposoby, Sejm przegłosuje to, żeby limit kadencji dla urzędujących burmistrzów, prezydentów i wójtów został, został utrzymany.
To co, Lechu, mamy to.
Mamy to, dzięki wielkie.
Dziękujemy Państwu za uwagę i za jakiś czas wrócimy do tematu. Do zobac-
To był program Właściwi Ludzie, Dominik Kozaczka, Lech Urbanowski.
Do zobaczenia, cześć.
Wielkie dzięki.